Niby jest dobrze, bo wygrało mniejsze zło, a poprzednio wygrało większe zło. Tak w ogóle jest w Polsce, że zawsze wygrywa zło, czasem mniejsze, czasem większe. Tym mniejszym złem jest Platforma Obywatelska, ale to mniejsze zło jest jeszcze ciągle złem dużym. Po pierwsze, nie wiadomo, jak Platforma da nam popalić, ale co ważniejsze, gdyby dalej rządził PiS, to by się kompromitował, kompromitował coraz bardziej i byłaby nadzieja, że zejdzie w ogóle ze sceny politycznej, że okaże się epizodem w historii Polski. Kiedy PiS, mając za plecami groźną i paskudną postać prezydenta, będzie silną opozycją, no to jest do tego urodzony. To nie będzie skrępowany prawem, które ogranicza poczynania rządu, nie będzie skrępowany powinnością wykazywania się mniej więcej sprawnym rządzeniem. Jest urodzony do opozycji, może nabrać sił i przy następnych wyborach uzyskać sukces, wykorzystując wszystkie niedostatki rządów konkurencyjnej partii prawicowej. Także póki rządzi prawica, póki PiS nie jest politycznie zniszczony, tak jak została zniszczona na przykład Samoobrona, to ja bym balu nie wydawał i z radości się nie uchlewał.